Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś witamy się z wami z miejscowości Trz, Tajemnica.
W dzisiejszym odcinku podsumujemy koszty naszego pobytu w Japonii, ale zanim to zrobimy, oczywiście zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek, żebyście mieli na bieżąco wszystkie kolejne materiały, bo jak wiecie, nasza podróż jeszcze się nie kończy, jeszcze zobaczycie co nieco, więc dobrze by było na bieżąco obserwować te odcinki.
Na pewno jesteście bardzo ciekawi, gdzie my jesteśmy, bo jesteśmy w takim dość niecodziennym anturażu, takim troszkę królewskim. Obiecujemy, że to się niedługo wyjaśni, tymczasem nie możemy jeszcze zdradzić, gdzie to jest.
Ale dowiecie...
Aczkolwiek myślę, że domyślni się domyślają, skąd jest blisko z miejscowości Osaka, w której skończyliśmy swoją podróż po Japonii.
Ale dowiecie się na pewno w kolejnym odcinku, więc warto zaobserwować.
Dobra, przejdziemy sobie od razu do podsumowania kosztów naszego pobytu w Japonii. Myśmy spędzili tam trzy tygodnie i nie uważam, że jest to bardzo długo, raczej uważam, że to jest mega mało. Ale dlaczego myśmy spędzili tylko trzy tygodnie? Po pierwsze, chcieliśmy zobaczyć jeszcze kraje wokół, więc no nie ukrywajmy, że to też są kosztowne wyjazdy.
Po drugie, straszono nas, że Japonia jest najdroższym krajem w tym regionie, a jako Wojtek i Paula z przyszłości możemy wam powiedzieć, że wcale tak nie jest.
Hmm.
Okazuje się, że jest to mit, ale to wyjdzie w podsumowaniu kosztów, jak to wygląda i tak dalej.
Są droższe kraje.
Dlaczego dwa miejsca? No właśnie dlatego, że nie chcieliśmy już tego bardziej rozbijać, bo okazałoby się, że wyjdzie nam strasznie drogo i tak dalej. A z perspektywy czasu wiemy swoje, więc
No ale tak, na miejscu wyszło, że jest naprawdę spoko, jeśli chodzi o ceny. Obawialiśmy się strasznie tego. W ogóle mieliśmy takie mieszane trochę uczucia co do Japonii. Nigdy nie był to nasz jakiś taki kraj, wiecie, że nastawialiśmy się pół życia na to, żeby przylecieć do tej Japonii, żeby ją zobaczyć. Nie mieliśmy jakiegoś takiego specjalnego vibe'u, może gdzieś tam, wiecie, w przeszłości człowiek jakieś anime oglądał i to tyle było tak naprawdę. Ale żeby interesować się jakoś specjalnie tym krajem, hmm, nie bardzo.
nie, nie był on w kręgu naszych zainteresowań, ale to się odmieniło.
<laughs> Zmieniło się właśnie, to jest największy szok. O tym na pewno sobie powiemy jeszcze w podsumowaniu. Proszę nie dzwonić, proszę nie dzwonić, jak my nagrywamy, okej?
zero zero sześćdziesiąt cztery. Jakieś naciągacze z zagranicy.
<laughs> Na czym my tu skończyliśmy?
Na tym, że Japonia stała się tym naszym takim...
A tak, właśnie, to było największe zaskoczenie podczas całej tej naszej długiej podróży. Naprawdę. Były takie kraje, gdzie nie spodziewałabym się, że tak nas zaskoczą, ale Japonia do takich krajów jak najbardziej należy. My o tym na pewno pomówimy, właśnie to, co chciałam powiedzieć, na tym długim filmie podsumowującym całą naszą podróż, który na pewno w przyszłości się pojawi. No Japonia po prostu Tak o, tak o z Japonią, teraz tak o, takie ziomki z Japonią, nie?
Ziomy.
I no, no.
Wracamy w każdej chwili, naprawdę. Ktoś rzuca hasło, jest opcja, wracamy.
No plusem jest to na pewno, że możemy siedzieć w Japonii dziewięćdziesiąt dni, bo tak nasz paszport polski zezwala na to, żeby tam siedzieć właśnie taki czas, przez tak długi czas.
W sensie bez żadnego załatwiania. Po prostu wjeżdżacie, pieczątka na lotnisku, bank i siedzicie dziewięćdziesiąt dni.
Bez żadnego załawiania. Załawiania totalnie. Ale to jest naprawdę tak coś wspaniałego, że, że my mamy taki paszport, nie? My tego, wiele osób tego nie docenia, że my mamy takie możliwości, mając taki paszport, że urodziliśmy się w takim miejscu, gdzie, no kurczę, proszę Państwa, kiedy my nagrywamy, to proszę do nas nie pisać, no. Fakt, że nie wyłączyłam dźwięku. To są duże możliwości i bardzo to doceniamy, że możemy zwiedzać tyle państw. Naprawdę to jest mega.
Przejdźmy do podsumowania. W telefonie widać kalkulator przygotowany, zeszyt jest, także wszystko w pełnym jakby porządku?
Jest.
Prawilnie, tak jak być powinno.
Jeszcze dodamy jakieś niektóre tam części tych kosztów, bo wiadomo, nie wszystko jest dokładnie wpisane, bo to wszystko tutaj się u nas toczy tak naprawdę bardzo, bardzo szybko. Ta podróż nabiera tempa niespodziewanie, ale o tym będzie w kolejnych odcinkach. Lot. Najpierw zaczniemy od lotu. Myśmy lecieli z Tajwanu do Tokio. Ten lot trwał jakieś dwie godziny może, może dwie godziny z hakiem jednak, nawet chyba więcej, co? Dwie i pół.
No gdzieś tak.
Gdzieś lecieliśmy. Wstępnie mieliśmy lecieć na Okinawę, ale plany się pozmieniały. Stwierdziliśmy, że lecimy do Tokio, bo wolelibyśmy jakoś trochę się w to państwo wkręcić, tak wiecie, zobaczyć, czy w ogóle nam pasuje.
Z grubej rury wjechaliśmy. <laughs>
Tak, więc polecieliśmy sobie do największego miasta na całym świecie z nie pamiętam już jaką ilością milionów ludzi, ale po prostu przepotężne jest Tokio, naprawdę przepotężne. Koniecznie sobie sprawdźcie filmik z Tokio, bo myślę, że fajnie nawet całkiem ta seria japońska nam wyszła, ale z tego względu, że no poczuliśmy taki vibe, że ja myśląc po prostu o Japonii, to jestem rozanielona, po prostu Japonia nas kupiła. Lot tysiąc trzydzieści złotych nas kosztował za dwie osoby z bagażem. Tutaj lecieliśmy linią Scott bodajże. W strefie ciszy siedzieliśmy.
Tak? Tak. Drugim lotem był lot z Tokio do Osaki i to kosztowało nas za dwie osoby czterysta czterdzieści złotych. Ja to dodaję.
To już był krótki lot, to był taki krajowy lot, który trwał około godzinę trzydzieści, może dwadzieścia i lecieliśmy tutaj linią kompletnie nam nieznaną, pierwszą z wielu, które <laughs> później będą się pojawiać i przewijać przez nasze nagrania. To była linia Jetstar, to jest linia akurat australijska bodajże, no ale też mają jakieś oddziały w Japonii. Było w porządku w tym Jetstarze, musieliśmy sami tam się poodprawiać w jakichś kioskach. Tutaj tak.
Ktoś nam wydrukował karty pokładowe tak z ręki w sumie, no.
Tak, sami nadawaliśmy bagaż, więc wszystko tak mega nowocześnie. W ogóle, słuchajcie, jeśli chodzi o lotnisko w Teraz akurat nawiązuję do Osaki, bo myśmy z Osaki wylatywali do kolejnego kraju, ale też w innych lotniskach w Japonii. To jest, to jest taki miód, słuchajcie. Nie podchodzicie nawet do celników, tylko...
Jakieś bramki automatyczne.
Tylko są porobione bramki, wy przykładacie paszport do takiego skanera, skaner sczytuje wam ten paszport, ściągacie okularki jak macie, tak jak my, patrzycie w kamerę i cyk, robione zdjęcie, bramki się otwierają i można przejść, nie? To jest coś wspaniałego, no akurat tak przy wylocie jest, bo przy przylocie wiadomo, że tam już jest troszkę inaczej, ale czy tam nie było takich bramek, które same nas czytały?
No.
Nie, bo ktoś nam wbijał wizę.
Czy widzę, tak wklejali chyba nawet.
Tak, tak, była wklejana.
Ale też szybciutko. A wcześniej podawaliśmy dane, paszport i taka pani już wcześniej jakby, a tam podchodziło się tylko pyk, pyk i żeby rozładować kolejkę.
Tak. Prawdopodobnie omówiliśmy to w odcinku z Tokio, także sobie koniecznie sprawdźcie.
W tym momencie za loty mamy tysiąc czterysta siedemdziesiąt złotych.
Wiadomo, że jeżeli będziecie chcieli, od razu mówię, lecieć tutaj na trzy tygodnie do Japonii, czy tam na miesiąc, no to te loty już nie będą kosztować tyle, ile my żeśmy zapłacili, bo my mówimy to z naszej perspektywy, jako osób podróżujących po Azji, wewnątrz, nie? Nam te loty troszkę mniej wychodzą, no a już z Polski, żeby przylecieć do Japonii i wrócić, to trzeba liczyć, tak myślę, minimum te pięć sześć tysięcy w...
No, tak między cztery a sześć, bo zależy z jakim odstępem czasowym, w dwie strony.
Między cztery a sześć, tak, tak. Zależy jaki sezon, zależy jaki przewoźnik, czy to są przesiadki, czy nie. Tak to mniej więcej wyjdzie, więc do tego, do tych kosztów, o których mówimy, musicie ten lot sobie inaczej już troszkę policzyć, nie?
Co dalej? Kwaterka jakaś? A, ubezpieczenie. Za ubezpieczenie na ten nasz pobyt, czyli te trzy tygodnie, zapłaciliśmy dwieście pięćdziesiąt trzy złote.
Mhm.
Także tu nie jest jakaś duża kwota.
Nie ma jakiejś tragicznej kwoty, też dużo ludzi zawsze się nas pyta, skąd bierzemy ubezpieczenie. My to ubezpieczenie bierzemy różnie. Wcześniej korzystaliśmy z Rankomatu, teraz korzystamy z Mubi. Od razu mówię, że to nie jest żadna reklama, my po prostu testujemy różne rozwiązania. Mubi wydaje się całkiem okej.
Szybko, sprawnie i...
Pierwszy Tak, my pierwszy raz skorzystaliśmy z, w zasadzie z tego ubezpieczenia, kiedy nie mogliśmy znaleźć jednego kraju na liście krajów, na liście państw w Rankomacie, mianowicie Tajwan. Tam nie dało się wybrać Tajwanu, który nie jest uznawany jako państwo przez wiele innych państw.
Ale jest w zasadzie, można powiedzieć, że jest państwem, bo ma wszystko, tak, i ma konstytucję i flagę, no ale tam ze względów politycznych, no.
Tak. No w Rankomacie nie ma, więc wtedy zmieniliśmy jakby tego naszego, naszą wyszukiwarkę na, na Mubi i wybraliśmy Aksę.
Wyszukiwarkę, porównywarkę.
Aksa, ja uważam, jeszcze za czasów, kiedy miałam staż w biurze podróży, tam bardzo dużo przewoźników właśnie korzystało z usług Aksy, nie było tam jakichś nigdy problemów, niezadowolenia, dlatego uważam, że to jest dobra opcja. Plus fajną, spoko mają ofertę.
No i w tym momencie mamy tysiąc siedemset dwadzieścia trzy złote. Warto tu wspomnieć o internecie, bo chyba nie mamy zapisane.
Nie, właśnie nie mamy tutaj.
No i tu jest, pojawia się tak. Pierwsza opcja, którą wykupiliśmy na lotnisku, był to scam. Daliśmy się władować podczas, <laughs> pierwszy raz podczas tej podróży.
Tak, też do końca, wiecie, nie wiemy, czy Tam większość rzeczy była jednak w języku japońskim, może coś było...
Mo- Nie, no ja tą kartę sam logowałem, było napisane drobnym druczkiem.
Tak, była, była, ale, ale to, to, co my żeśmy czytali, bo my żeśmy tłumaczyli całą tą kartę, to nie było tam wspomniane, że pakiet nagle się wyłączy. Może to było w jakichś hasłach, które były, wiecie, przy, przy wejściu do tego stanowiska, ale nikt nam do końca tego też nie wyjaśnił, bo to, co było w karcie, wiesz, no to też inna sprawa. To tak jakby ktoś ci dał instrukcję farby do włosów i masz tam napisane tak i srak, ale mógłbyś mieć, wiesz, na jakiejś kluczowej części, tak jak my mieliśmy tam to wejście do...
Tak. Ale wszystko się zgadza, tylko tak, było internet bez limitu na trzydzieści dni, sto osiemdziesiąt złotych kosztował, dodam to od razu. Drobnym druczkiem było dopisane, że po wykorzystaniu dziesięciu giga zwalnia. Myśmy później się dowiedzieliśmy, jak pani zapewniała, że jest bez limitu, no i można było powiedzieć, że było bez limitu.
Mhm.
Tylko że on zwolnił do takiej prędkości, że nie byliście w stanie mapy załadować.
No tak, bo wiecie, to jest normalne, że internet, jeżeli go wyczerpiecie, to zwalnia, nie?
No. No.
Ale nie tak, nie tak, że on nie działa kompletnie.
Mogliście wysłać wiadomość przez WhatsAppa na przykład i ona poszła, ale już mówię, no mapy już nie wczytaliście nic, więc
No, zrobił się ogólnie problem.
po trzech dniach?
Mhm, po czterech czy czterech, coś w tym stylu.
Czy czterech, no.
Byliśmy w Tokio i tak naprawdę dzięki tej sytuacji nauczyliśmy się poruszać po Tokio po trzech dniach bez internetu. <laughs> Wyobraźcie sobie, największe miasto świata, my nie mamy internetu. I śmigaliśmy jakimś metro i w ogóle wszystkim, co tam się dało, bez internetu.
Po czym...
Fakt, że w Tokio są różne punkty, gdzie ta sieć jest y, za darmo, bo ogólnodostępne Wi-Fi.
Mhm.
Ale też staramy się z takich y, miejsc nie bardzo korzystać, bo wiadomo, praca i tak dalej. Nie chcemy, żeby później ktoś nam się włamał, aczkolwiek i tak nam się ktoś włamał na Revoluta.
Tak, próby włamania co chwilę są naprawdę. Od czasu Japonii cały czas mamy próby logowania, kradzieży.
Karty do wymiany.
I tutaj w związku z tym, w tym momencie mam tysiąc dziewięćset trzy złote, no i trzeba było poradzić sobie z tym internetem, bo podróż trwała jeszcze około osiemnastu dni.
Tak.
Poszliśmy po rozwiązanie, jakim jest eSIM od Airalo. Airalo. Kupiliśmy taką kartę SIM pierwszy, eSIM pierwszy raz w życiu. Mój telefon obsługuje taką kartę, więc warto jest sprawdzić, czy wasz obsługuje te wirtualne karty. No i tutaj wyszło chyba dwadzieścia kilka dolarów. W każdym razie sto złotych, dwadzieścia kilka dola-, dolarów, sto złotych za dwadzieścia giga na trzydzieści dni.
W zupełności nam to wystarczyło.
Także tego nie, nie wykorzystaliśmy tego w pełni, ale stówkę dorzucam.
Mhm. Fakt, że też myśmy się jakoś specjalnie nie orientowali też co i jak, bo już wielokrotnie wspominaliśmy, że ta podróż to jest bardzo spontaniczna. My, może to głupio, ale my specjalnie, żeby przetestować siebie w roli podróżników takich, wiecie, jakby ktoś nas rzucił po prostu tak, jak to było dawniej.
Rzuconych na głęboką wodę.
Troszkę, jak nie było internetu, wiecie, były tylko mapy, my troszkę się w coś takiego mniej więcej bawimy, tylko że nie doczytujemy wszystkiego, po to, żeby mieć cały czas jakieś bodźce, impulsy, żeby doświadczać, uczyć się życia takiego troszeczkę, nie? Na spontanie. Fakt, że nas to wymęczyło i chyba nie jest to do końca dla nas taki brak totalny organizacji, ale Warto też czasem się tak przetestować.
Co mamy dalej? Kwaterka.
A o, jeszcze warto sobie od razu przy okazji tego internetu poczytać o czymś takim jak internet, router, coś w tym stylu.
Pożyczenie takiego routera przenośnego.
Bardzo, bardzo dużo osób z tego korzysta. Też sprawdźcie sobie fora y, podróżnicze to oraz to, bo tam ludzie wymieniają się różnymi poglądami, wskazówkami, tipami, właśnie jak sobie radzić z tym internetem. Tam jest dosłownie wszystko, warto sobie to przejrzeć i się zainspirować, ułożyć sobie plan na swoją podróż po Japonii.
Tylko z tym internetem, od razu przypomnę, wypożyczeniem jest zazwyczaj tak, że oddajecie w miejscu, skąd wypożyczaliście. A że my lecieliśmy później do Osaki, a z Osaki do kolejnego kraju, więc takie rozwiązanie dla nas po prostu odpadało.
Odpadało.
Dobra, przejdźmy może do kwatery. Pierwsza kwatera w Tokio był to hotelik niewielki, możecie zobaczyć w odcinkach. Ile on kosztował?
Bardzo fajne.
Nie był tani, bo w Tokio ogólnie kwatery nie są tanie.
Nie był tani. Sześć nocy spaliśmy w Tokio, też troszkę więcej niż planowaliśmy, ale stwierdziliśmy, że najpierw mieliśmy spać jakieś trzy noce, bo jest drogo, nie ma co się oszukiwać, ale stwierdziliśmy, że no jak już lecimy, to zobaczmy jak najwięcej w tym Tokio, bo tam jest bardzo dużo rzeczy do roboty i naprawdę te sześć nocy, które myśmy tam spędzili, to nie jest wystarczająco.
O jest.
My tak teraz z perspektywy czasu uważamy, że chcielibyśmy tam troszkę jednak dłużej posiedzieć, ale jak na dobry początek, to te pięć nocy minimum myślę, że musicie tam być, bo jest super, Tokio jest super. Za sześć nocy zapłaciliśmy tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć złotych. No i zdajemy sobie sprawę, że nie jest to jakoś super mało, ale uwierzcie, że naprawdę były znacznie droższe te oferty. Przemówiło za tą akurat ofertą, którą myśmy wybrali, to, że było całkiem blisko do metro, a szukając noclegu w Tokio uważam, że to jest obowiązek, żeby być w miarę blisko, bo w ten sposób możecie się poruszać wszędzie łatwo. Nie jest najprościej się poruszać z jakimiś dużymi walizkami, a mając właśnie takie i będąc gdzieś blisko w hotelu, tak położonym powiedzmy na piechotę do tych dziesięciu minut, jest znacznie prościej, bo w Tokio jest coś takiego, że tam dużo po schodach trzeba chodzić. W górę, w dół, w górę, w dół. I tak jak my mamy wielką walizkę, dwadzieścia pięć kilo, nawet więcej jest w stanie pomieścić, ale ona jest po prostu ogromna, to jest strasznie ciężko tam chodzić i to był ogromny plus, żeśmy wzięli ten hotel w miarę blisko, no dosłownie spacerem.
No.
Plus na pewno w Tokio jest to, że te chodniki są takie dość proste, więc można spokojnie sobie toczyć tę walizkę, ale schody to jest mistrzostwo świata, zwłaszcza jak jest ten wielki, ogromny, przepotężny, napierający tłum z każdej strony, no bo to największe miasto świata.
W tym miejscu też od razu powiem, ile kosztowały nas dojazdy z lotniska pociągami do hotelu i powrót, i to wyszło około sześćdziesiąt złotych w jedną stronę za dwie osoby, bo tak było gdzieś tam powiedzmy siedemdziesiąt, no to w tom i z powrotem sto czterdzieści złotych, to od razu dodaję.
Bodajże omówiliśmy dokładnie, jaki to był transport. My tam jechaliśmy Keisei, bo było najłatwiej po prostu i chyba najtaniej było tym Keisei, nie jechać.
Tak, i w miarę, w miarę tak sensownie. No, w tym momencie mam cztery tysiące dwadzieścia osiem złotych.
Mhm. Dalej mamy noclegi w Osace. I w Osace spędziliśmy dwa tygodnie i zapłaciliśmy za to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć złotych.
Bardzo nakręciliśmy się na to, żeby zobaczyć Kyoto, ale że w Kyoto te noclegi takie bywają czasem trochę droższe, no bo wiadomo, miasto pełne zabytków, kultowe, świątynie, piękne tereny, na pewno wrócimy. I zobaczcie, że tutaj jest cena już, no przepaść, bo tu mieliśmy czternaście nocy w Osace, a w Tokio mieliśmy sześć, a cena jest praktycznie podobna, tam kilkadziesiąt złotych różnicy. I warto dodać, że w Osace mieliśmy domek. Sprawdźcie sobie pierwszy odcinek z Osaki, bo tam pokazywaliśmy dokładnie, gdzie mieszkaliśmy. On był taki, taki powiedzmy bardzo lokalny domek.
Bardzo fajna przestrzeń, naprawdę. Taki typowy japoński domek.
Bardzo wygodnie tam było.
Chętnie wracam, w każdej chwili. Jakby ktoś powiedział, bez problemu, nie?
Naprawdę, ja... super było, tam się człowiek czuł serio jak w domu i dlatego było ciężko trochę wyjechać, bo, bo tam było bardzo komfortowo. W ogóle Osaka jest super, a Kyoto jest totalnym sztosem, jeśli chodzi o Japonię. No, ja się nie spodziewałam, że tam jest tak mega. Trochę żałowałam, to mówiłam też w poprzednich odcinkach i do tej pory żałuję, że żeśmy nie wzięli tam jednak noclegów, żeby mieć po prostu bliżej. Zajmowało nam to tak z półtora godziny, żeby tam dojechać, więc wiecie, w jedną, drugą stronę to są trzy godziny, dlatego nie byliśmy tam jakoś tak super często.
No.
Trzy razy byliśmy, albo cztery?
Trzy, ra- trzy razy i raz byliśmy na w lesie bambusowym.
A tak, tak, tak.
No i taki każdy przejazd tą i z powrotem w granicach pięćdziesięciu złotych nam wychodził, więc od razu dodam dwie stówki tutaj.
Mhm. Na pewno jeśli wrócimy, a myślę, że wrócimy do Japonii, to chciałabym chwilę dłużej być w tym Kyoto. Było super.
Pokręcić się w ogóle po tej Japonii, tak nie, nie, nie stacjonować w jednym miejscu tak długo, tylko naprawdę przemieszczać się, bo no
Mhm. Zaraz wam też o tym powiemy jeszcze już po podsumowaniu, bo mówimy z uczucia, sentimiento.
tak. No i w tym momencie mamy sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy złote.
Mhm.
Do tego należy doliczyć jedzenie. Jedzenie, przejazdy takie, my tam codziennie metrem gdzieś jeździliśmy, ale to nie są jakieś wysokie kwoty.
Poczekajcie chwilę, ja idę po długopis, bo muszę zapisać to, żeby później było do podsumowania tego ogólnego.
No.
Długopis. Dobra, mam długopis, więc możemy to zaraz wszystko pozapisywać.
Czyli do tego momentu mamy sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy złote.
Kolejna sprawa to na pewno kieszonkowe.
No i tu jest kwestia, wiadomo, bardzo luźna.
Up to you.
Zależy, ile będziecie jeździć, czy będziecie jechać taksówką, czy tym, czy tamtym. Myśmy jeździli głównie komunikacją miejską.
Mhm.
Powiedzmy dziesięć złotych dziennie możemy średnio zaokrąglić.
Jedzenie w Japonii nie jest bardzo drogie. Też trzeba to wliczyć do kieszonkowego oczywiście. Jakieś pamiątki. A pamiątek można naprawdę nazwozić po prostu sporo. Maseczki do twarzy, bo maseczki do twarzy to są tak super ceny. Osace przecież za takie opakowanie maseczek chyba trzydzieści sztuk?
No, w granicach dziesięciu złotych chyba.
No, no to kurczę, dajcie spokój. Jak w Polsce trzeba płacić między, jak jest na promocji, to można trafić za piątkę, za osiem złotych, a średnio to jest między dziesięć a piętnaście za taką maseczkę w płachcie, nie? Więc się rzuciłam. O, będę mieć po prostu na wiele miesięcy użytkowania. Cieszę się.
I takie rzeczy kupiliśmy, no co, jedzenie, no to my tak naprawdę wiecie, jak ktoś chce, to w konbini możecie zjeść za parę złotych.
Mm, kombi.
Myśmy mieli taki supermarket pod nosem, gdzie gotowe dania i takie do usmażenia mięska, wołowinka.
Tak, tam wszystko było i było okonomiyaki, i było Takoyaki i były pyszne onigiri, także wszystko żeśmy tam testowali, było pysznie. Bardzo tęsknię za japońskim jedzeniem.
Myślę, że więcej, więcej jak sto złotych dziennie nie wydaliśmy.
Nie.
Na dwie osoby, mówię, z napojami, z jedzeniem, z tym wszystkim. Załóżmy, że to będzie, dołożymy tutaj dwa tysiące.
No myślę, że tak, okej. To już razem z tymi pamiątkami, z jakimiś lodami typu Uji matcha pyszne były.
Tak. No to nam tu wychodzi osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy złote. I tak mogłoby być.
Aha, no bo to już było podsumowanie jakby co. osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy złote.
sto dziewięćdziesiąt trzy złote.
Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy to dużo, czy to mało. Oczywiście nie sugerujcie się dokładnie tą ceną, tylko do niej trzeba dołożyć jeszcze, myślę, no te cztery tysiące do, do lotu.
Ale też nie kwestia, bo nie musicie być tyle dni w Tokio.
Tak, oczywiście.
No to jest wszystko, wiadomo, są też tańsze kwatery, ale my, tak jak wspominamy, za każdym razem potrzebujemy miejsca do pracy, dlatego musimy mieć ciutkę większe i takie, żeby było to miejsce.
Oczywiście. Tak. Dokładnie. Ale średnio to, to tak wychodzi. Podsumowując naprawdę krótko, ale treściwie, kocham Japonię.
Japonia to naprawdę sztos. Wjechało na naszej liście krajów, które, które jakby chętnie odwiedzamy w każdym momencie, wjechała naprawdę na czołóweczkę.
O, Japonia. Wspaniały kraj. Jeśli się zastanawiacie, to się kurczę nie zastanawiajcie, tylko jedźcie do Japonii. Japonia jest bardzo pięknym krajem, mimo że ma jakieś swoje takie powiedzmy surowe zasady, które mogłoby się wydawać, że o, tutaj w metrze nie gadamy nic, o, tutaj się poruszamy prawą stroną, tutaj się poruszamy lewą stroną, bo Tokio a Osaka to niby się poruszamy w dwóch kierunkach, jeśli chodzi o metro.
No.
Nie możemy chodzić gdzieś tam, bo tatuaże, nie?
Albo o, zagrożenie na drodze, emeryci na rowerach.
Ale... Ej, to akurat jest prawda.
No <laughs> naprawdę, uwierzcie, że to jest największe zagrożenie.
Ty! To jest akurat prawda, ale, ale nie bójcie się tej Japonii. Nie bójcie się tej Japonii, bo ona jest bardzo prostym krajem do, do zwiedzania. Jest tam sieć kolei takich między prefekturami, także możecie spokojnie się tam przemieszczać. Jest wysoko wszystko rozwinięte. Linie lotnicze, chcecie, lecicie sobie na jakąś inną wyspę. No, naprawdę, jest wybór jedzenia ogromny, ceny nie są przerażające. Gdzieś nie wiem, w jakich czasach to się zatrzymało, że były te ceny wysokie, nie są naprawdę.
Smacznie. Może kurs...
Porównując do polskich, no to to nie jest wcale jakoś drogo, naprawdę.
Nie. Może to przez to, że kurs waluty poleciał ich japońskiej.
Bardzo możliwe.
Nawet nie bójcie się tego, że jest nie, jakby język angielski, bo śmiało pytajcie i tak dalej. Jeżeli Japończyk nie będzie potrafił wam odpowiedzieć, to po prostu spierniczy.
<laughs>
Odwróci się i puch, i uciekł, i nie ma go i, i tak reagują, nie?
A to prawda. Zawstydzi się i hi, hi, hi i idzie.
<laughs>
<laughs> To tak jest, no.
A ci, którzy znają, to chętnie się nim dzielą. Nawet jak jeżeli sytuacje były, że kogoś zapytaliśmy, ktoś uciekł, a ktoś inny akurat znał, no to on chętnie, ja wam podpowiem, ja wam odpowiem.
Tak. Tak, bo Japończyk tak już, jak już wie, to on będzie tak drążył, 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 ażeby pomóc, nie?
Także, żeby wam pomóc, no.
Nawet ja ośmielę się powiedzieć, że nawet solo można przylecieć tutaj. Naprawdę. Jak ja miałam takie troszkę obiekcje na piętnaście minut przed startem do Japonii, czy my sobie poradzimy w tak ogromnym kraju, z taką liczbą Turystów, z taką liczbą mieszkańców.
Luzik.
Luzik.
Nie przeciągamy. Jeszcze o naszych wrażeniach podzielimy się po powrocie do kraju i nagramy taki konkretny odcinek podsumowujący całą podróż, wszystkie za, przeciw i tak dalej.
Tak, to wszystko powiemy. Mhm. Dokładnie. No i będzie gadania, także mamy nadzieję, że, że zostaniecie z nami i że, że ciekawią Was też te opowieści.
I oczywiście, jeżeli Wam się odcinek podoba i jesteście ciekawi, co będzie dalej, zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek i oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Japonii, jakikolwiek, jeżeli będziemy w stanie na nie odpowiedzieć, to odpowiemy, jeżeli nie będziemy w stanie, to powiemy, gdzie się zgłosić, żeby się dowiedzieć, albo gdzie to sprawdzić.
Dziękujemy oczywiście, że jesteście z nami. Jest to dla nas bardzo duży zaszczyt, że naprawdę chcecie słuchać, że pomagacie nam w ten sposób, że piszecie komentarze, bo dla nas to jest bardzo, bardzo cenne i ważne.
Dziękujemy z tego miejsca za każdą wirtualną kawkę, którą nam postawiliście. Jeżeli macie ochotę to zrobić, link w opisie filmu. Ten odcinek kończymy, koszta poznaliście.
Koniecznie napiszcie w komentarzu, czy koszt, jaki ponieśliśmy, to dużo, czy mało. I żeby nie było, pamiętajcie też o haśle odcinka, które w dzisiejszym filmiku będzie brzmieć Japan!
Ej. A jeżeli pasuje wam wersja damska, Japani.
Japan! Zwany suchar odcinka na koniec odcinka.
Do zobaczenia w kolejnym kraju. Ahoj!
Sayonara!